Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem DYOM - Historie Projektantów. Kontynuujemy Błękitną Trójcę, oczywiście od pana Stuarta24. W ostatnim odcinku skończyliśmy sobie akt drugi. Scott będzie musiał podjąć generalnie wybór, jaki typ akcji tak naprawdę zrobimy w akcie trzecim, ale do tej postaci sobie wrócimy w przyszłym odcinku, ponieważ teraz nadszedł czas jednak na akcję Grace. Wielka kradzież auta z rytmem muzyki, pojmowanie świata. I tym się w tym momencie zajmiemy. A zatem odpalajmy pierwszą z tych misji i zobaczmy, jak to się wszystko będzie prezentowało. Do roboty. Wracamy do postaci Grace. 22 stycznia, 92 rok. Rodeo. Godzina 21:00. Czyżby w środku odbywała się jakaś uroczystość? To dlatego Taylor radził mi przyjść tutaj tej nocy? W co ja się pakuję? Wiem. Wiem, że garaż z pojazdem znajduje się po drugiej stronie. Aczkolwiek jest on dobrze strzeżony. Nie dopuszczą mnie w te okolice. Do wnętrza garażu powinnam móc dostać się od wnętrza budynku. Muszę tylko dostać się do środka. Następnie najlepiej przejść na drugą stronę budynku dachem. Dam radę. Po prostu uspokój się i zachowuj się naturalnie. Podejdź do ochroniarza. No, muszę przyznać, że ta miejscówka wygląda naprawdę dosyć poważnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na razie pogadajmy sobie jednym z tych gości, który jest podmieniony. Przepraszam, szuka pani czegoś? Ja chciałam dostać się na uroczystość. Proszę tylko okazać wejściówkę oraz powiedzieć mi, co to za uroczystość. Chwileczkę, muszę coś załatwić. Za chwilę wrócę. Pewnie nikogo nie zaskoczę, jeśli powiem, że to uroczystość kogoś bogatego. Muszę znaleźć wejściówkę i zdobyć więcej informacji. Znajdź wejściówkę oraz zdobądź więcej informacji. No dobra, rozejrzyjmy się w takim razie tutaj trochę. No to może wejdźmy sobie jakoś tutaj. I pooglądajmy. O, coś tutaj znaleźliśmy. Upita i porzucona na pastwę losu. Wiem, jak się czujesz. Przykro mi, że muszę ci to zabrać.
Zdobądź więcej informacji na temat uroczystości. Wygląda na to, że trafiłem w dziesiątkę, a zatem rozejrzyjmy się tutaj jeszcze bardziej. O ja pierniczę. <laughs> Nieźle. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No dobra, witam was znowu w tym momencie. Wygląda na to, że tędy nie przejdziemy. Możliwe, że te znaki miały oznaczać to również, że nie czeka nas tutaj zbyt dobry los. Spójrzmy w takim razie, co się znajduje po drugiej stronie. Zatem wejdźmy i rzućmy na to okiem. Czy tutaj nikogo nie ma? Ktoś tak jest tutaj, widzę. Coś robi jakoś kosą, nie zwracamy na to uwagi. Ale widzę, że tutaj również. O, i chyba nas się tutaj czepił ten gościu. Ale nie powinno być jakiegoś problemu. Dobra, wygląda to, że... O, rany, dobra, zauważyli mnie. Nie wiem, tędy chyba też nie przejdziemy. Możliwe, że w ogóle nie mogę się tutaj zbliżać, szczerze mówiąc. Chociaż ten gościu <laughs> chyba się tam zajął tym ochroniarzem. No dobra, muszę szukać jakiegoś innego rozwiązania. Tylko tak nie mam, szczerze mówiąc, pomysłu, bo już przejrzałem oba te miejsca, będę musiał trochę pomyśleć. Coś tutaj znalazłem. Dziękuję za ratunek, młoda damo. Ten gość kompletnie ześwirował. Czekaj, wiesz może, co to za uroczystość, która się tutaj odbywa? To? Ponoć niejaki Nathan Mills niedawno wyszedł za mąż. W sumie trochę mnie to dziwi, ponieważ Mills jest już dosyć stary. Starszy ode mnie, bo jest chyba koło 60. Ale ja tam nie narzucam, kiedy ktoś ma się żenić. A może po prostu lubi zmieniać kobiety? Tak właściwie to ja nawet nie jestem tutaj dla tej imprezy, więc dużo nie wiem. Czyli ten cały Nathan jest kimś wpływowym? Poza tym, że jest zasłużonym prokuratorem okręgowym, to więcej nie wiem. Przykro mi. Rozumiem. Dzięki za pomoc. Nie, to ja dziękuję. Do zobaczenia. Teraz wszystko jasne. Uroczystość weselna prokuratora okręgowego. Wróć do ochroniarza. Dobra, wiecie, co się stało w ogóle? Chyba tak się domyślam. Mieliśmy uwolnić tego gościa, który był atakowany właśnie przez tego typa z kosą i on właśnie poszedł w stronę tych ochroniarzy, no i ochroniarze musieli go wykończyć. Czyli to o to tutaj chodziło. Dobra, w porządku. W każdym razie mamy to, co chcieliśmy, możemy ruszać do środka. Rany, to znowu pani? Jasne, musiałam tylko coś załatwić. Przyszłam pogratulować Nathanowi. Dla ciebie to pan Mills, panienko. A tak poza tym, co musiała pani załatwić? Ja zostawiłam kluczyki w samochodzie. Mhm. Ma pani wejściówkę?
Jasne, że mam. O tutaj. Dobrze, w takim razie nie będę już pani zatrzymywał. Miłej zabawy. Misja wykonana, szacunek plus. Dobra, przechodzimy do drugiej części. Zapowiada się interesująco. Z rytmem muzyki. Och, a pani tu musi być... Jestem Grace. Grace Allen. Naprawdę pani myśli, że damy się na to nabrać? Nabrać? Nabrać na co? Zabawna pani jest. Panno Moniko Hill. Takie imię widnieje na pani wejściówce. Ano, racja. Jak widzi pan, humor mnie nie opuszcza. To bardzo dobrze. Akurat w tej chwili mamy duży powód do radości. Właśnie. Przyszłam pogratulować Nathan, to znaczy panu Millsowi. Jestem przekonany, że pan Mills z chęcią panią pozna. Proszę za mną. Cholera, muszę dostać się na dach. Idź za ochroniarzem. Pogratuluj Nathanowi Millsowi. Szefie, ta kobieta przyszła radować się z powodu udanego wesela. Tak, gratuluję udanego ślubu, panie Millsie. Ależ dziękuję, to dla mnie zaszczyt móc poślubić tak piękną kobietę. Prawda, Stello? Och tak, kochany. W tych ciężkich czasach to właśnie o rodzinę najbardziej powinniśmy się troszczyć. Kimże bylibyśmy bez rodziny? Ledwie nędznymi liśćmi, które będą tylko smutnie oczekiwać jesieni, aby samotnie opuścić ten świat. Pamiętaj, młoda damo, rodzina jest zawsze najważniejsza. Nigdy o tym nie zapomnę. Swoją drogą, ciekawy sposób pojmowania świata. Co ma pani na myśli?
Zastanawia mnie, czy zapamiętuje to pan i powtarza każdemu. Czy może spisuje pan sobie każdą mądrość, jaką panu do głowy? Jak panu przyjdzie do głowy? Widzę w tobie dużo gniewu, ale i desperacji, Grace. Coś się stało. Nathan, ta kobieta ewidentnie przyszła tutaj, by z ciebie kpić. Miło było panią poznać. Prosimy, może już pani odejść. Świetnie, teraz tylko znaleźć pretekst, aby dostać się na piętro. Przecież tak po prostu nie wpuszczą mnie na górę. Znajdź sposób, aby dostać się na górę. Znowu mamy... O, coś mamy? Słuchaj, mówiłem, że nic o tym nie wiem. Weź sobie znajdź kogoś innego i jego się czepiaj. A poza tym interesy do mnie przyszły. Zajęty jestem, więc zjeżdżaj. Paniusiu, idziesz ze mną. Widziałaś tego złamasa? Niektórzy to chyba naprawdę myślą, że są tutaj królami świata. Jestem tutaj ważną osobą, ale oni tego za grosz nie szanują. Oczywiście nie jestem aż tak bogaty jak ten VIP na dole, co siedzi obok Nathana. Widziałaś go? Gość nazywa się Michael Mori czy coś takiego. Rany, co się stało z tą pogodą na zewnątrz? Do diabła z tym. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego cię tu ściągnąłem. Obezwładnij nieznajomego. No to pora cię pożegnać. Dobra, lecimy z nim w takim razie. Dobra, najskuteczniejsze kopnięcie. I jeszcze tylko kilka w klatkę piersiową i byłoby na tyle. Co się tam dzieje, panie Gerbero? Pokonaj ochroniarzy. Dobra, lecimy w takim razie z nimi, tylko dlaczego ona w ogóle tak dziwnie się zachowuje na tym polu walki? Chyba będę musiał tymi ciosami tylko lecieć. Bo jeżeli chcę to zrobić w bardziej tradycyjny sposób, to jest jakoś inaczej i dziwnie. W każdym razie już jest po nim. Dobra, no dawaj, no wykończ go w końcu. Dziwnie się zachowujesz. Dobrze, że nie trzeba tutaj walczyć z nie wiadomo iloma przeciwnikami i nie jest aż tak ciężko. Może wyprowadźmy go bardziej w to miejsce i wtedy powinno zadziałać. Dobra, już jest po nim. Dobra, udało się? Pięknie. Dobra. Ruszaj na dach. W takim razie towarzystwo zostawiamy i idziemy bardziej już w stronę trzeciej części. Przedostań się po dachu na drugą stronę budynku.
Widać, że zrobiło się trochę bardziej burzowo. Dobra, w takim razie bronie białe są, że mnie naprawdę nie ma co się wdawać w jakieś bezsensowne walki. Haha, nie powstrzymacie mnie! Dostań się do garażu. O, czołem w takim razie, no i co, i wchodzimy. Potrzebuję karty magnetycznej? Dlaczego nigdy nie może być łatwo? Znajdź i zdobądź kartę magnetyczną. Czy to będzie to pomieszczenie? Nie, tutaj widzę, że jest jakaś libacja. No w takim razie nie przeszkadzam. No to może być to w takim razie to pomieszczenie. Bardziej na tym skrzydle. No i proszę, i coś mamy. I znaleźliśmy też towarzystwo. No dobra, no to w takim razie pora was pożegnać. I w sumie przydałoby się jakąś pałkę przejąć od jednego z tych ochroniarzy. Bo to naprawdę bardzo przydatna broń by była. Mogłem ją zdobyć tak naprawdę również, gdy mnie ścigali tam na dachu. Ale nie było takiej potrzeby w sumie, więc zdobędziemy ją dopiero teraz. Dobra. Już po nim i lecimy. Dobra, otwórz drzwi do garażu. I zobaczmy, co dalej. Hej, wyglądasz na zestresowaną. Czy wszystko w porządku? Ależ oczywiście, nie ma się czym przejmować. Wiesz, Nathan chyba chciał, żeby nikt nie grzebał przy tych drzwiach. Na pewno możemy się jakoś dogadać. Jasne, możemy świętować wesele Nathana. Chodź, napij się z nami. Wtedy dam ci spokój. Idź za nieznajomym. O, czyli widać, że jednak zawitamy chyba do tej libacji. No to zobaczmy w takim razie. Dołącz do zabawy. Pytanie, czy się sprawy nie skomplikują trochę. Dawaj, pokaż, że kobieta też ma jaja. Jakiś czas później. Naprawdę pokazałaś, kto tu rządzi. Jesteśmy pod wrażeniem. Obiecałem sobie, że nie będę już nigdy więcej pić. Ale moja misja jest teraz najważniejsza. Otwórz drzwi do garażu. No, chyba trzyma się całkiem dobrze. Dobra. Pora przejść do rzeczy. Dobra, zobaczmy. Uch, ja nie czuję się najlepiej. A, czyli jednak coś się stało, dobra. No i dziękujemy. Co się tu...
No i dobra, misja wykonana, szacunek plus. No i zobaczmy, co będzie w trzeciej części. Spodziewałem się jakiegoś pościgu. No chyba trzeba będzie wytrzeźwieć najpierw. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie przechodzimy do tej rzeczy. Pojmowanie świata. Do dzieła. Nie będę się powtarzał. Dla kogo szpiegujesz? Co? Nie. Ja dla nikogo nie szpieguję. Okej. Kto cię tu przysłał i po co? Nie próbuj kłamać. Będę wiedział. Ale ja nic nie zrobiłam. Czego wy ode mnie chcecie? Włamałaś się na nasz teren. Obrażałaś Nathana i pobiłaś moich ludzi. A teraz masz czelność wyjeżdżać z wymówką ja nic nie zrobiłam? Cholera, przepraszam. Nie wiedziałem, że... Doskonale wiedziałaś, co robisz. Po prostu nie zastanawiałaś się nad konsekwencjami. Słuchaj, możemy to zrobić łagodnie albo brutalnie. Twój wybór. Wypuśćcie mnie. Jeśli wam powiem, obiecaj. Obiecuję. Powiedz, kto cię przysłał. Jest taki gość. Chciał, abym zdobyła dla niego samochód. Nazywa się Taylor Waller. To wszystko, przysięgam. To tyle? Większej bujdy w życiu nie słyszałem. Nic więcej nie wiem, przysięgam. Okej, sama tego chciałaś. Panowie, wyciśnijcie z niej co się da. Ja nie zamierzam brudzić sobie rąk. Jakiś czas później. Więc jak poszło? Dowiedzieliście się czegoś nowego? Susz milczy jak grób. Próbowaliśmy wszystkiego. Przez chwilę myśleliśmy, że wykrwawi się na śmierć. Cholera. Nie myślałem, że będziemy musieli użerać się z takimi rzeczami. Kto tam jest?
Grace, co ty żeś narobiła? To ty? Ja... Przepraszam, nie myślałem racjonalnie. Boże, Grace, co oni ci zrobili? Wyglądasz okropnie. Słuchaj, pomogę ci się stąd wydostać. Rozwiążę cię, a ty ruszysz, jak tylko ten ochroniarz na górze odwróci się. Naprawdę? Zrobiłbyś to dla mnie? Dlaczego? W przeciwieństwie do mojego ojca, ja nie pozwolę ci tutaj umrzeć. Odwrócił się. Teraz mam szansę. Ach, czuję się, jakby połamali mi kilka żeber. Znajdź wyjście z budynku. Okej, czy to będzie to? Raczej nie. Nie bez powodu te obiekty są tutaj umieszczone. Prawdopodobnie tutaj też nie przejdziemy, bo schrzanimy misję. Po tym obiekcie tak wnioskuję. No to musimy w takim razie go zaatakować, nie ma wyjścia. Dobra, zaczynajmy w takim razie, usuńmy tego gościa. Im mniej ich będzie za mną latać, tym lepiej, bo mam ograniczony bardzo wskaźnik zdrowia, więc jeżeli się tutaj wejdę generalnie w zbyt wielką walkę, to będzie po mnie. Mam nadzieję, że tutaj jest coś jeszcze regenerującego. O, łopata może mi się przydać. I zaraz z niej skorzystamy. Dobra, już po nim. No i mamy mocniejszą broń. Dobre i to, chociaż chciałbym jakiegoś pick-upa dostać. Dobra, a jeżeli chodzi o tego gościa, no to zobaczmy. No, w sumie możemy go sobie ominąć na razie. Do tego pomieszczenia. O, i to mi się przyda, super. Nawet mnie gościu nie widzi. No to teraz będzie można ich łatwiej tutaj kasować. Coraz bardziej zaczyna mi się podobać ta akcja. Dobra, kosa to jest bardzo mocna broń, aby tylko utrzymywać się w ukryciu. Powinniśmy na luzie to przejść. Idziemy dalej. Jak wygląda sytuacja? Tam jest jakiś gościu z pałką. Pod spodem nikogo nie widzę. Ale widzę, że coś jest. Coś tam trenują, ale tymi dwoma nie będziemy się zajmować. Jedynym gościem, którym się zajmiemy, będzie ten. Oni mnie nie widzą i lepiej, żeby tak zostało. Przy kosie zostajemy. Obowiązkowo. Dobra. Teraz szybko do tego pomieszczenia, zanim on się odwróci. Tego gościa z kataną położymy. Mamy pick-up, ale przy kosie tutaj zostanę, bo naprawdę mi się bardzo tutaj to podoba. I poczekamy sobie, aż ten gościu nas ominie. Dobra, spokojnie, cierpliwości, cierpliwości. I teraz robimy coś takiego. Tego usuwamy i jego trzeba teraz wykończyć. Dobra. Żeby tutaj nie wdawać się w walkę na jakieś dwa fronty, powiedzmy. Ruszamy dalej.
Czy kogoś tutaj spotkamy w tym pomieszczeniu? Tylko kwiatki. Nie interesuje mnie ta broń, ta naprawdę się świetnie spisuje. Przy niej zostajemy i jesteśmy. W tym pomieszczeniu roi się od tych agentów. Jeden chyba nawet nas wykrył już. Powinnam być w stanie łatwo przedostać się tym korytarzem na dole. Ale nie, dopóki ten strażnik obserwuje wszystko z góry. Przedostań się przez pomieszczenie i kieruj się do wyjścia. Teoretycznie jakoś mógłbym tutaj na szybkości to zrobić. Ale pozbędziemy się na początek tego na górze. Jeżeli chodzi o tego gościa, to spokojnie, ja sobie go zostawię na później. W takim razie tego kasujemy na szybko i teraz myślę, że możemy się prześlizgnąć. Tylko musimy coś z tym gościem zrobić. No i wreszcie się udało coś z nim zrobić. Dobra, pięknie. W takim razie tej trójeczki nie ruszamy. Idziemy do przodu. Czy kogoś tutaj spotkamy? Nieistotne. Jeden tam chyba siedział na sofie, ale nie jest istotny. To będzie ostatni koleżka. Ktoś mnie tam wykrył, ale to bez znaczenia. O, i miał tutaj jakiegoś spraya. O, tego jeszcze tutaj musimy pociągnąć od tej strony. I okej, i prosto do punktu kontrolnego. Cholera, zamknięte! Może spróbuję drzwiami prowadzącymi na dach. Wejdź na dach. I mamy tutaj taką broń w sumie, no to możemy szybciej ich wykańczać. Albo nic z tego, bo to bardzo szybko się marnuje. Kurczę, 250 amunicji, a tak szybko to zeszło. Ten gościu mnie w ogóle nie widzi. No, już tutaj mnie zobaczył, ale chyba za późno. Dobra, jesteśmy na miejscu. Tam jeden gość jest na górze. Chwila! Ten samochód wygląda jak ten, o którym mówił Taylor. Może mam jeszcze szansę. Tylko jakby tu zejść z tego dachu? To miejsce nie wygląda aż tak stromo. Może uda się po tym zjechać. O, może być ryzykownie, no ale spróbujemy. Ukradnij samochód, nie mam pełnej ilości zdrowia. Dobra, czy tutaj mogę zjechać jakoś? Czy to o tym była mowa? No i chyba jest dobrze. Dobra, i teraz zawijamy szybko brykę. Na sprincie, nie ma na co czekać, a zatem wysiadka. I może tutaj dojść zaraz do pościgu jakiegoś. Tak jest, zaczyna się. Cholera, Taylor, lepiej to odbierz!
Łączenie. Muzyczka pościgowa się włączyła. No i okej. Grace, jesteś cała? Dawno cię nie słyszałem. Mam ten twój samochód. Ściga mnie chyba pół miasta. Co? Poczekaj, mam coś ważnego na głowie. Zaraz oddzwonię. Taylor? Taylor! No to zajebiście. Naprawdę super moment, żeś sobie wybrał na to, żeby do mnie oddzwonić. Wytrzymaj do momentu telefonu od Taylora. 4 gwiazdki poszukiwania, mam na to 2 minuty. No dobra, to trochę się powłóczymy w takim razie po mieście. Mógłbym oczywiście się schować w jakimś zakamarku. Chociaż szczerze mówiąc, może powiedzmy, że przez minutę się z nimi pobawię, a przez drugą minutę sobie gdzieś posiedzę. Bo już trochę ten odcinek trwa, a poza tym chcę przejść tą misję już. Nie będę aż tak bardzo ryzykował. No to się pobawmy jeszcze przez chwilę. Mamy naprawdę solidną brykę. Spokojnie z nimi można tutaj coś porobić. Ale na razie ich bardzo zgubiłem. W ogóle nie ma żadnego pościgu tak naprawdę za mną. Może coś zaraz przede mną się pojawi. I tak muszę jeszcze pomyśleć nad jaką miejscówką, nad jakąś miejscówką, gdzie będę mógł się schować. Chociaż teoretycznie to miejsce już jest dobre. Chyba możemy sobie tutaj posiedzieć. Nic się w sumie nie dzieje, więc zobaczmy, o co będzie tutaj chodziło zaraz. Słyszę trochę towarzystwa na górze, chyba są na tamtej autostradzie, ale jeżeli chodzi o dolne pozycje, dalej nikt się tutaj nie pojawia. Wygląda na to, że znalazłem naprawdę solidną kryjówkę. Okej, licznik dobiega końca i tak słyszę, że policjanci na górze wyszli ze swoich radiowozów. Jeden chyba w jakąś strzelbę jest wyposażony nawet. No i zobaczmy w takim razie. Przywieź samochód pod autostradę w Śródmieściu. Nawet coś wybuchło, ja nie mogę, co oni tam porobili. Zawieź samochód do kryjówki, FBI będziemy mieli na ogonie, no i pora wyjechać w takim razie z tej kryjówki, to jeszcze nie jest koniec, dobra. W takim razie lecimy przez środek. A nie, widzę, że kryjówka jest bardzo niedaleko, no to bardzo dobrą miejscówkę wybrałem, tym bardziej, tylko teraz się przecisnąć przez to towarzystwo. I tutaj powinien być zaraz jakiś wjazd. Mam fajny, zwrotny dosyć samochód, więc mogę się z nimi tutaj trochę pobawić. I przejedźmy sobie w sumie jeszcze jakoś tędy. Strasznie to przekombinowałem, ale może mi się uda to zrobić. No i powiedzmy, że się udało. No dobra, teraz to się nie popisałem, ale jesteśmy na miejscu. Dobra, nikt nas nie widzi. No i okej, podsumujmy. Grace, wszystko w porządku? Co tak długo? Chwila, czy to jest... Zrobiłam wszystko tak, jak chciałeś. Co teraz? Grace, to nie ten samochód!
Ten do niczego nam się nie przyda. No właśnie tak miałem z tyłu głowy, że coś jest nie tak. <laughs> No i jest. Wręcz przeciwnie, Taylor. Ten może być przydatny dla niej. John? Co ty tu robisz? Nie wiedziałem, że tu przyjedziesz. Chciałem zobaczyć naszą gwiazdę w akcji. Chyba odwaliła kawał dobrej roboty. Słuchaj, Taylor, naprawisz ten samochód i oddasz go jej. Chcę zobaczyć, co ona potrafi z niego wycisnąć. Naprawdę? To muszą być jakieś jaja. Okej, Grace. Później się odezwę. Póki co znikaj stąd, zanim gliny się zjadą. W porządku, akcja Grace zakończona sukcesem, a my widzimy się w pewnym podejściu, jednym z dwóch od Scotta. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!